Jest kilka dróg do pozbycia się lęku przed śmiercią. Jedną z nich jest przeżycie śmierci klinicznej. Po tym ludzie bardzo często wiedzą, że nie ma się czego bać. Drugą jest powrót do świadomości przodków. Jestem częścią natury, w naturze nic nie umiera naprawdę, przechodzę do krainy wiecznych łowów, nieba. Trzecią, dla mnie najsensowniejszą, jest głęboki rozwój duchowy i dążenie do zrozumienia, że nie ma braku. Nic nie mogę stracić, bo życie jest wieczne. Ja jest świadomością, która z miłością tańczy taniec życia, zmieniając tylko formę, aż w końcu uświadamia sobie jednię. Wszystko inne jest tylko etapem, jednym z kroków ku. Na przykład opanowanie pracy z energią, jak choćby prawo przyciągania, jest tylko jednym z tych etapów, bo wynika z poczucia braku i kryje się pod nim ciągły podskórny lęk przed stratą, śmiercią tego, co osiągnąłem. Nie myl tego z rozwojem duchowym i wybieraj mądrze.